Cześć, siemanko, ziomeczki, z tej strony KoXeL. Witam was w moim szóstym odcinku z Brawl Stars. Wiem, że w tamtym odcinku, co y, grałem z Sekiełkiem, powiedziałem, że to jest czwarty odcinek. Po prostu się pomyliłem, niepotrzebny na swój kanał, który to był odcinek, ale dobra, y, nieważne. Y, Dzisiaj w tym odcinku miałem niby wbić Gale'a na sześćset, ale po prostu chyba może jutro dopiero w kolejnym odcinku wbiję, bo na razie to no brakuje mi trochę tych pucharków, a mi się nie chce tyle grać. To właśnie o to chodzi. Dzisiaj zrobimy sobie taki luźny opening właśnie o Robloxa. E, tu będzie tam, gdzie jest sto tych, no tam sto par pointsów, to będzie Big Box, bo ja nikogo, nikogo już nie mogę trafiać. Właśnie, właśnie mam, e, pokazuję, właśnie mam wszystkie postacie, no to no tylko moje jedynie star powery i gadżety. I tu właśnie na nich wyjdzie za dwa dni. Więc no może na razie zagram sobie jakąś taką luźną gierkę y, Gale'em, więc to jest dobry, na dobry początek. Jeszcze otworzyłem tego Brawlboxa. Później Big Boxa, a na koniec Mega Boxa. Możemy przenieść na jakiś Star Power, gadżet. Jezus, lagi. Dobra, odlagowało się. O, dobra. Dobra, ale Jezu, ale auto aim totalny, nie? Teraz wyszedł. Gdzie ty jesteś? A ty tu! To zabijecie. O, zabiłem. O Jezu, że Gale zabija, to co się stało? Niektórzy mówią, niektórzy mówią, że Gale to jest taka słaba postać, powinien dostać buffa. Więc ja bym nawet taki spoko. Duży ma zasięg właśnie i ult ma spoko bardzo. Więc no. Tutaj Ricochet. O, Rico, sorry, Rico. Trochę u góry Jessie jest. Nie chcę tam wchodzić, przypomnę, może takie ból jednak. O, to dwa tysiące dostał takimi... Takim gówienkiem, można powiedzieć. Dobra. Tam Dynamike rzuca do, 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 do Ricocheta. Ej, tak by to... Może tak go do strefy wepchać, ty. To też nie jest zły pomysł. Tylko że właśnie, no to będzie teraz do mnie strzelać, nie? No właśnie. O ty. O, nie mogę się ruszać. <laughs> Jak ja tego nienawidzę. Zawsze albo chłop mnie zabija, później ja go, albo ja zabijam chłopa, później on mnie. Jezus Maria, jak ja tego nienawidzę, nie? Dobra. Dwie minuty. Dobra, to może sobie otworzymy na razie tylko Robloxa spokojnie. To właśnie, niechcąco właśnie rano odebrałem tą odznakę, więc no. Ja wam tu ją pokażę. Jak ona ogółem wygląda. Chyba to jest... Czekaj, która to jest? To jest ta ze złością chyba.
To jest chyba ten. On właśnie, on tak się prezentuje, dobra. No to otwieram. Może, może z Broxa też poleci. No nie, tylko czterdzieści trzy monet. Mm, dobra, to zaraz to otworzymy ten. Mm, chwilkę, muszę zrobić cięcie. Dobra, już jestem po przerwie, możemy dalej grać. W sumie teraz dalej grać z Gale'em. Dobra, zagram sobie kiełkiem właśnie. Wbiłem go dzisiaj rano, go wbiłem na sześćset, więc fajnie. Spróbuję go wbić na dwudziestą piątą rangę, z tego chyba pojawi się odcinek. Ale to na razie jeszcze nie no. No może w tym tygodniu spróbuję jeszcze go wbić. Ja na solo nie zagrałem, jak... Nie, idź Mortis. Wiedziałem. No i przekonam. Co? Zostawił mnie, jaki... Co za chłop? Zostawił mnie. Jezus Maria, kiełka zostawił, jakim cudem. To jest niepodobne do Mortisa. Ja nie umiem trafiać. No nie, i powrócił, idź stąd. Patrz. U. Kurde, chciałem się uleczyć, ale musiałem do krzaka iść. Ajajajajaj. Ała, minus siedem. Dobra, wiem, że kiełkiem jednak nie grać na solo. Poczekaj się na solo. Jeszcze nie grałem w sumie. Z Gale'a pojawi się odcinek na sześćset, więc jak bijam chyba jutro albo pojutrze się pojawi. Mm, a zagram sobie bólem. Zawsze dobry na nim byłem, więc zagram sobie. Spróbuję zagrać nim. I po tej rundce otworzę sobie tego Big Boxa. Wam pokażę w sumie, że to będzie Big Box. Może taki dziesięciominutowy będzie odcinek. Wiem, że powinienem te skrzynki zachować na, właśnie na, na niego, nowego zadymiarza. Ale tam, tam też będę mieć za pięćdziesiąty piąty i tam do sześćdziesiątego będę mieć te skrzynki, więc no. Nie żałuję. Sojusz? Sojusz, dobra, sojusz. We czterech sojusz. A, okej, spoko. To fajny sojusze. Ała! No, tylko przecinek chyba, albo oni tak dziwnie chodzą. Mogę? Jezu, nie wiem o co chodzi, nie? O. Czekaj, tylko sobie łapię tego syna. Dobra, ulta już mam. Lol. A już jest plus siedemset, nie?
Ja się boję, że teraz jest Frank zaraz użyje na nas ulta, będzie przypał. Jezu, co za gra. Matko bosko. A tam jeszcze Mortis. No, <laughs> co tu się odwala? <laughs> Ile? Czterech? Siedmiu nas tu jest. O, ośmiu. Co tu się odwala? Co tu się odwala? What the fuck? Dziewięciu jeszcze Daryl. O fuck. Woohoo! Jezu, za co to się odwala? Ja się boję, że ten Frank nas użyje zaraz ulta, tak pewnie będzie, jest stracony pucharu dużo, ale beka przynajmniej jest. Kurde, piąte miejsce, dobrze i tak było. Piąte miałem tak na pewno. No dobra, plus jeden. <laughs> Co tu się odwalało w tej grze? Jezu, dziesięciu miał, miał, nie dziewięciu, bo ta szelka nie miała z nami. Jezu, dziewięciu to miało soja, co tu się odwala? Dobra, to teraz Big Box. O nie, Mega Box? Co? Dlaczego? Dlaczego? Jak ja za, za te trzysta dostałem Big Boxa, a za sto dostanę Mega Boxa. Dobra, spoko, to Brawl Box i dwa Mega Boxy, ja się cieszę. Dobra, to jest Mega Box pierwszy. Tylko monety czterysta jeden, dobra. To zagramy jeszcze jedną grę. Ym, ciekawe kim tu zagrać. Bo znowu Bullem zagram, bo to była beka. Albo nie, Nitą zagram. Na bolu, bo jeszcze gra, bro, B B jeszcze nie grałem dzisiaj. A Nita jest bardzo dobra na B B, więc dobra. E, Po tej grze otworzę sobie skrzynkę właśnie i poczekam sobie na sklep, odbiorę sobie go, no i ten. No i skończę odcinek właśnie. A w jutro albo pojutrze będę nagrywać, jak wbijam tego Gale'a na sześćset, więc no. No dwa megaboxy, nie spodziewałem się tego. Myślałem, że będzie... Kurde, jak on mnie dotknął. Jak on mnie trafił. Yy, myślałem, że będzie Big Box, tam było sto tylko. O, jak wysunął, dzięki. Idź. Dobra, easy goal. Easy goal. Ale do ty mnie... Nie wolno sładać moje ulta. Co ty potem myślisz? Dobra, czasem rzucę tak, tak, czasem rzucę im taktycznego miśka. Cyk, cyk, cyk. Cyk, misiek. Cyk, cyk, misiek. Dobra, to jest gol. No i to jest gol. No coś przy szybko to poszło.
Aj. No to jest szybko to poszło. To może jeszcze jedną postać rozegram. W ogóle jaka to jest mapa? To jest... W sumie kiełek na tę mapę chyba jest dobry. Nie, dobra, nie spać, bo mam pracę na nim sześćset. Później, może nie wiem. Później. Nie mam kompletnie pomysłu, kim tu grać. Ojejciu. W sumie Crow na tą mapę. Nie wiem, spróbuję. Warto próbować. O, koptelka Crowem i wie, że jest dobry. Ała, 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 Mortis, idź, idź, idź. Ała, no gadżet miał. Dobra, tu teraz tutaj do góry. Kurde, ma, nasz Mortis spada. Nie, nie, Yoshi, nie. Ała! Co, ty, co ten Crow odwalił? Dawaj, Jackie. Ała, no nie, no nie. Dobra, zabiję go. Krótka, krótka jest. Dawaj. Yoshi. Jest, dobrze, Yoshi. Yoshi T M, dobrze. Hmm, tu tam odsuwam, tutaj dobrze. Tutaj Mortis nasz też mało ma H P, ale dobrze! Skacze. Dawaj Yoshi. Yoshi, masz piłkę. Strzelaj to. Dobrze, Yoshi, kozak. Dobra, Mortis sobie z niego. Dobra. No akurat minuta z minęła, tylko do sklepu. No Jezus Maria. Dobra, jeśli tak, to może chwilę przerwę. Jeśli ktoś szuka klanu, <laughs> w kolejny odcinek to mówię. Jeśli ktoś szuka klanu, nie ma klanu, to jeśli ktoś chce, to może dołączyć do tego klanu, klan KoXeL'a. Zapraszam do klanu otwarty. Od tysiąca pucharków, więc zapraszam, jakby ktoś chciał, nie? S T członek za darmo tutaj jest. Właśnie każdy ma S T członka. Oprócz niektórych właśnie. No poczekam na tego, tego. W sumie dwie minuty zostało, to zagram sobie jeszcze jedną grę. A później otworzymy od ten sklep, co odbierzemy i megaboxa. Może nie wiem. Sandy. Dobra. Fajnie było, gdybym w te, ten sam dzień, kiedy, kiedy by Nani wyszła, bym ją trafił. To by było fajne. Dobra, Bibi, Brock, Tara. Dobra, Bibi już nie żyje, ale ten nasz Mortis nie żyje.
Oni tam wszyscy giną. Ale bym bułkę dostał od niej. Ała, dostałem. Przez ścianę, co cheater. Ha. No co za... Czekaj, a Mortis, no właśnie przyszedł, dobra. Rico iść normalnie. Nie jak pijany. Dobra, tutaj, o Jezu, Mortis zginął aż. To też tu tarę muszę porobić. Dobra, a nie widzę, cicho, cicho. Kurczę. No nie. No jak ta bańka nas porobiła, no nie wierzę, nie. No idź do przodu, Rico. No nie, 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 nie. O, usłyszał ulta. Kurde, ale Rico poradź sobie. Dobra. Rico, poradź sobie, proszę. Bądź mężczyzną. Albo kobietą, nie wiem, jak ty wolisz. Jezu, co ja gadam, jak ja... Jezu, dopiero co wstałem, sorry. Znaczy, o dziesiąta jest. Znaczy dopiero, pół godziny temu wstałem. Jezu, co ja gadam? Nie wiem. Ja się im zniszczę, muszę ich tam zniszczyć. Halo? Halo? To nie sobie przejdę? Ej, to jest teraz jedna sytuacja. Mortis! No nie! No nie, jak ty zginąłeś? No nie wierzę, no pięćdziesiąt sześć H P Brockowi zostało. Nie wiem, zapewne to przegrałem, bo kurde... To Mortis tak dziwnie gra. Ała, to bolało. O Jezus Maria, no dwadzieścia sekund, nie mam tu szans. To może tak... Tak od razu. Full offensive. No to fajny full offensive, nie? Dobra, wyjazd. Jezus Maria, no to... No ta gra na mnie poszła na pewno, no to już wiem. Jezus. No trudno. Dobra, przynajmniej teraz robimy teraz o sklep, ciekawe co będzie. Nie, może, przynajmniej może jakaś skrzynka mała, która będzie, więc będzie szybszy w ten większy opening. Okej. Nie monetki. Skąd ja mam tyle? A no tak! Ale tak przez chwilę nie wiedziałem, o co chodzi, skąd ja tyle mam monetek? Przecież zapomniałem, przecież ja zapomniałem sobie. No. Cyk. Na dziewiąty. Już mogę Star Power do niego trafiać.
O, dobra. Jak już na dziewiątym, tu odebrałem sobie w sumie trzy. No. Okej, dobra. No to teraz. Kto dostał do tego momentu, niech napisze Megabox, przy, przypnę mu serduszko właśnie w komentarzu, więc no. Uwaga, otwieramy szesnaście minut też, dobra. Uwaga, otwieramy, cyk. Nic nie ma, czterysta czterdzieści cztery golda, no kurczę, była, było tyle skrzynek, dwa megaboxy, jeden box, a nic nie było, no trudno. Więc ja się będę z wami żegnać. No, do następnego odcinka, w kolejnym odcinku będę wbijać sześćset na Gale'u, więc warto oglądać. I jeszcze raz zapraszam do klubu Klan KoXeL'a, więc tym akcentem, tym moim klubem kończę ten odcinek, więc siemka ziomeczki.